To był hat-trick, a także 300. gol Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium w Bundeslidze. No właśnie, szokująca sytuacja, jeśli chodzi o mecz Bayern Monachium kontra FC Köln. Robert Lewandowski zdobywa hat-tricka, wpisuje się 3 razy na listę strzelców, ale żeby nie było tak słodko, były fatalne zagrania Roberta Lewandowskiego. Przepuszczał piłkę, gubił piłkę. Robert, co się działo z tobą po prostu w tym meczu? Natomiast no, oczywiście spełnił oczekiwania, jakie były po prostu wymagane od niego, a więc zdobył tutaj te 3 gole. Zdobył po prostu te gole, wpisał się na listę strzelców, ale muszę powiedzieć, że byłem zdziwiony tej formą. Zrobiłem sobie analizę tego spotkania, analizę praktycznie tego meczu, jeśli chodzi o Bayern Monachium, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, to był 300. gol Roberta Lewandowskiego w Bundeslidze, 300 można powiedzieć, trzy szybkie setki, jeśli chodzi o lewego w Bundeslidze. No i Robert Lewandowski wpisuje się na listę strzelców w 9 minucie, 62 minucie, 74 minucie. Tak, wiem, Corentin Tolisso zdobył bramkę. Ten zawodnik, którego zawsze krytykuję, mówię, gra poniżej oczekiwań. Muszę się po prostu uderzyć w pierś. Panie Tolisso, przepraszam, rzeczywiście szacun, aczkolwiek, żebym jeszcze tak troszeczkę dodał tej złośliwości tego dziegciu, tak, do tego miodu, no to muszę powiedzieć, że naszła mu dobrze, naszła mu po prostu dobrze ta piłka, strzelił praktycznie z woleja, czy tam z zewnętrznej strony nogi, natomiast naszła mu ta piłka, nie ma co się oszukiwać, to było szczęście, a jak raz na 100 razy to po prostu trafi, tak? Ja też jakbym dostał taką piłkę 100 razy, to może raz bym trafił do bramki. No ale wcześniejsze mecze pokazywały, że Tolisso nie wykorzystywał takiej sytuacji, strzelał zza pola karnego, nie zamieniało się to na gola. No i zrobimy sobie analizę, bo w tym meczu Gnabry grał kiepsko. Ja muszę od razu skrytykować tutaj Roberta Lewandowskiego. Oczywiście kapitalny mecz Roberta Lewandowskiego, 300 goli w Bundeslidze, tak dawno przeskoczył takie tuzy jak Jupp Heynckes i tak dalej. Natomiast muszę skrytykować, ponieważ Robert Lewandowski przepuszczał piłki, marnował, tak? Raz wybił piłkę, praktycznie był praktycznie na skrzydle, wybił ją w trybuny. Oczywiście były takie mecze, gdzie po prostu stan murawy był fatalny, można było to zrzucić na winę murawy, natomiast tutaj aż tak nie było tak źle, jeśli chodzi o FC Köln, bo grali na stadionie właśnie kozłów. Co ciekawe, był też tam kozioł przy linii bocznej, był mężczyzna, który trzymał tego kozła, prawdziwe zwierzątko, nie lada gratka, tak? <laughs> Fajnie to wyglądało. Natomiast rzeczywiście to była jedna sytuacja, potem druga piłka była taka, gdzie Robert Lewandowski dostał piłkę, przeleciał między nogami, wleciała praktycznie na out. Mówię, kurczę, co się dzieje praktycznie, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Zresztą on coś tak po prostu patrzył też na trybuny, nie wiem, czy tam była rodzina, czy po prostu jakieś problemy i tak dalej. Jakby troszeczkę był Nie mówię, że no bo zdobył bramki, tak, ale były takie sytuacje, które no i raczej mu się nie zdarzały. Natomiast muszę od razu powiedzieć, i to był błąd, jeśli chodzi o Nagelsmanna, cofnięcie Roberta Lewandowskiego, jeśli chodzi po prostu o działania do defensywy, bardzo mocno był cofnięty, znaczy pewną część meczu był cofnięty, wyciągnięcie wnioski po prostu z ostatniego przegranego meczu, aczkolwiek Bayern Monachium też stracił bramkę w tym spotkaniu, natomiast bramka to ostatecznie nie została uznana, bo był spalony. Ale to jest właśnie to, co po prostu gra Bayern Monachium. Wysoka piłka, dostają piłkę za kołnierz i potem to się kończy praktycznie golem, tak? Tylko tutaj był akurat spalony. No też jest jakby jedna sprawa, że pokonać defensywę Bayernu to jest jedno, nie jest takie proste, a druga to, że jak po prostu piłkarz zostanie sam na sam z Neuerem, to też nie oznacza, że od razu ta zamieni na gola. No więc tutaj trochę mieli szczęścia, natomiast rzeczywiście mamy tutaj gole Roberta Lewandowskiego, gol Corentin Tolisso w 25 minucie. Trzeba powiedzieć, że jednak piękny ten gol był, aczkolwiek muszę powiedzieć, że raczej bardziej to jest kwestia przypadkowa, bardziej to jest kwestia przypadkowa. Następne spotkania 23 stycznia z Hertą Berlin, a także 5 lutego z RB Lipskiem. 5 lutego taki mecz będzie mieć miejsce, więc troszeczkę po prostu ta drużyna ma jednak spokoju kilka dni na to, żeby po prostu grać. Najważniejsza informacja też jest taka, jeśli chodzi o Bayern Monachium, sporo zawodników wróciło po kwarantannach, po koronawirusie, tam po prostu było tsunami, trzęsienie ziemi, jeśli chodzi o koronkę i asystent Nagelsmanna, i Neuer wrócił, i praktycznie tutaj Sane grał, tak? Zresztą Sane bardzo dobry mecz tego zawodnika, ale zaraz sobie zrobimy analizę tego spotkania, jeśli chodzi właśnie o ten meczyk. Tutaj mamy podsumowanie, statystyki. Oczywiście statystyki nie grają, te statystyki były po stronie Bayernu Monachium, aczkolwiek muszę powiedzieć, że duża różnica jest, jeśli chodzi o posiadanie piłki. Bayern Monachium nie miał takiej dominacji, jeśli chodzi o posiadanie piłki. Wiadomości, zobaczmy sobie, co wiadomości piszą tutaj. Robert Lewandowski skradł show, Polak bohaterem memów po meczu FC Köln Bayern. Bundesliga, 3 gole Roberta Lewandowskiego w meczu Bayern z Köln. Transmisja TV, Bundesliga FC Köln Bayern Monachium, relacja na żywo. Muszę powiedzieć, że Sane przepiękna praktycznie tutaj asysta, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Fajnie gra Sane, w końcu po prostu czuje tą grę, to co oczekiwano od niego, nie gra egoistycznie, dogrywa piłki do Roberta Lewandowskiego. Robert dostał taką uliczkę, piłeczkę, fajnie po prostu to potem przekuł na gola. No i mamy Roberta Lewandowskiego, Musiala. Musiala taki trochę kiepski mecz praktycznie w jego wykonaniu, zresztą został potem ściągnięty z boiska. Thomas Müller, troszeczkę też po prostu słabszy mecz, ale ja bym jakoś tak nie krytykował Müllera, ja też nie oczekuję, żeby on grał fenomenalne mecze. Kimmich dalej bardzo dobry po prostu mecz na bardzo wysokim poziomie. Marc Roca, Były takie przebłyski, ale bez rewelacji. Tak ja dalej uważam, że Marc Roca nie prezentuje poziomu na Bayern Monachium, przynajmniej na teraz. Sabitzer też został ściągnięty. Sabitzer nie pasuje, wydaje mi się, że jeśli chodzi o Bayern Monachium. Były większe oczekiwania, sam nawet byłem zwolennikiem tego, żeby przyszedł z RB Lipska do Bayernu. Może rzeczywiście odpali, daje taką jakość, tak, ale 80% czy 70% na Bayern Monachium to jest zdecydowanie za mało moim zdaniem. Mamy Süle dobry mecz, Pavard, bardzo dobry mecz. Pavard nie zawsze musi być widoczny, ale rzeczywiście był dobry mecz po prostu tego zawodnika. Neuer, bardzo dobry też występ tego bramkarza. No i Gnabry słaby po prostu mecz, muszę ocenić po prostu go, że kiepski był w tym spotkaniu. Jeżeli Müller był i Gnabry na niższym poziomie, to jeszcze niżej po prostu był Gnabry, tak, jeśli chodzi o to spotkanie. Więc tak to właśnie wyglądało. No, potem się okaże, że Thomas Müller znowu zakażony koronawirusem, bo rok temu też tak było, że miał taką zniżkę formy, a potem się okazało, że miał koronkę. No ale zobaczymy. I zobaczmy sobie tutaj, jeśli chodzi, ja muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o Kozłów, to muszę podkreślić tutaj Lubicza. To była bardzo dobra zmiana tego zawodnika. Naprawdę dobrze się prezentował. Co prawda nie grał całego spotkania, wszedł na boisko w drugiej połowie, ale naprawdę dobry praktycznie występ tego zawodnika. No mieliśmy też po prostu tutaj Ondreja Dudę, tak, a więc byłego zawodnika, który wcześniej grał w Legii Warszawa kilka lat temu. Ondrej Duda kiepsko prezentował się w tym spotkaniu. Modest, dobry mecz, natomiast no miał szansę prawie że bramkową, ale no, ostatecznie bramki nie zdobył. Omar Richards, taka trójka z plusem, Leroy Sané, bardzo dobra zmiana, absolutnie tutaj i dogrywanie asysty, praca dla zespołu. No Sané w końcu pokazuje to, czego wszyscy oczekiwaliśmy. Także Bayern Monachium dał mu szansę, dał mu na to, żeby po prostu wszystko poukładał sobie w głowie. Cały czas dawano mu praktycznie szansę, teraz spłaca te szanse. Zobaczymy, czy tak nie będzie po prostu w przypadku innych zawodników. Paul Wanner, dla mnie po prostu niewidoczny ten zawodnik, gdzieś tam były po prostu przebłyski tego zawodnika, ale raczej kiepsko. Tanguy Kouassi, tutaj bym lepiej go ocenił, jeśli chodzi na przykład, w ogóle tak, Richards spośród po prostu, no pomijam Sané, tak, ale spośród tej trójki, czy tam tej czwórki, to pierwsze miejsce, potem bym powiedział Kouassi drugie miejsce, Tillman gdzieś też tak jak Zakwał drugie miejsce i na trzecim miejscu, a nawet czwarty bym powiedział, że to jest Paul Wanner, a Sané oczywiście, no z tych, ja mówię z tych młodych praktycznie zawodników, no Omar Richards coraz lepiej sobie radzi. Wiemy o tym, że tutaj Bayern Monachium wprowadza coraz więcej tutaj tych młodych właśnie zawodników, tak, coraz więcej tych młodych zawodników. Co ciekawe, w tym spotkaniu zabrakło Alphonso Davisa. Są pewne niepokojące informacje, że ma zapalenie mięśnia sercowego. To jest kiepska sprawa. Jest to związane jakby z powikłaniami dotyczącymi koronawirusa.
No i muszę powiedzieć, że jest to po prostu kiepska sprawa, bo mięsień sercowy, to ile będzie mu się po prostu to wszystko goiło, leczył będzie się z tego, czy nie straci na szybkości. Oczywiście w ogóle to życzę mu powrotu do zdrowia. Natomiast no zobaczymy, jak to jej Alphonso Davies, kiedy wyjdzie z tego i kiedy go zobaczymy, czy po prostu nie straci też na swojej szybkości. Więc tak wyglądało to spotkanie, tak wyglądał praktycznie ten mecz. Kozły z charakterystycznym praktycznie trenerem Kozłów, jeśli chodzi właśnie tutaj o FC Köln, charakterystyczny zawsze po prostu w tej czapeczce, tutaj tak w tym to się kaszkiecik chyba nazywa, tak? Natomiast tak, jeśli chodzi po prostu o tabelę, to wygląda w ten sposób. Pierwsze miejsce Bayern, drugie miejsce Borussia Dortmund, trzecie Bayer Leverkusen, czwarte miejsce Hoffenheim, piąte miejsce Union Berlin, szóste Freiburg, siódme RB Lipsk, ósme FC Köln. Także no FC Köln to też nie była jakaś taka drużyna słaba, jeśli chodzi o Bayern Monachium, tak? No ale to, co potrzebuje właśnie Robert Lewandowski, gra zespołom, asysty, potem to przekłada na gole, na po prostu mecze i jest skuteczny. Także no oczywiście Robertowi życzymy, żeby po prostu świdrował te rekordy, zdobywał tych bramek jak najwięcej. Zobaczmy sobie dół tabeli. Arminia Bielefeld 17 miejsce, 18 Greuther Fürth o miejsce 18. Raczej wydaje mi się, że Greuther Fürth odspadnie, tak? Nie ma tutaj jakichś, nie ma po prostu tutaj jakichś szans na to, żeby się utrzymać w Bundeslidze. Zresztą druga Bundesliga, tam jest mnóstwo po prostu dobrych, mocnych zespołów, drużyn. Muszę powiedzieć, że na pewno zaskoczony jestem Borussią Mönchengladbach, że tak kiepsko sobie radzą. Na początku było fajnie, a potem zjazd w dół. FC Köln mimo wszystko bardzo dobrze się prezentuje, dobry poziom praktycznie od dłuższego czasu, chociaż nie ma jakichś takich topowych zawodników. Wolfsburg, jestem zaskoczony po prostu, że tak nisko są w tutaj tabeli. Na pewno to jest zaskakujące, tak, jeśli chodzi praktycznie o Wolfsburg, tak, jeśli chodzi praktycznie tutaj o Wolfsburg. Zobaczmy sobie Wolfsburg kontra Hertha 0-0 i tak dalej. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymaj.